Wstałem dziś z samego rana przygotować się na Jana. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na analizie rundy czwartej turnieju w Grand Hotelu Kielce Open dwa tysiące dwadzieścia pięć, gdzie moim przeciwnikiem jest Jan Golecki. Ten sam Jan Golecki, z którym grałem na Ekstralidze z jakieś trzy tygodnie temu chyba. Tam swoją partię zremisowaliśmy. Dostałem bardzo dobrą pozycję po debiucie, jednak z realizacją były małe problemy i wyszło jak wyszło. Cóż, no nastał czas rewanżu. Chciałem pokazać swoje najmocniejsze karty w tym pojedynku, więc rozpocząłem od posunięcia E cztery. Janka też przedstawiałem trochę bliżej właśnie w, w analizie rundy siódmej Ekstraligi Szachowej, więc jeśli nie widziałeś tej, nie widziałeś łaś tej partii, yy, widzu drogi, to zapraszam cię. Yy, może tu będzie, tak, w prawym rogu będzie odnośnik do tej partii. I Janek zagrał posunięcie E sześć, czyli widać, że też trochę eksperymentuje z różnymi debiutami. Wtedy w partii wyżej wspomnianej zagrał obronę sycylijską. Ja gdzieś tam szykowałem się na E pięć. Obronę francuską Janek też grał, ale nie poświęciłem jej zbytniej uwagi. Uznałem po prostu, że gram swoje, a y, ostatnio moje, czyli te swoje, to jest właśnie to skoczek D dwa. Y, Tarasz. C pięć, najbardziej pryncypialna, zdecydowanie najlepsza odpowiedź na obronę Tarasza. Skoczek G F trzy, C bije D cztery i tu, moi drodzy, E bije D pięć. Eee, skoczek bije D cztery też jak najbardziej można grać. Grałem tak między innymi z Kanow Nikola w pierwszej rundzie kołówki arcymistrzowskiej w Danii. Tak też można grać jak najbardziej. Ja natomiast posta- postawiłem na E bije D pięć, hetman D pięć, goniec C cztery, hetman D siedem, Eee, roszada. Hetman D siedem, nie, nie zdziwcie się, że to y, blokuje gońca. Hetman tutaj stoi bardzo, y, bardzo dobrze paradoksalnie. Eee, za chwilę on przerzucony zostanie na C siedem, e, skąd będzie... Cóż... <laughs> Co on tu będzie robił? Będzie dobrze stał po prostu. Hetmanem na D sześć można odchodzić, natomiast to często podchodzi pod jakieś ruchy skoczek E cztery. Ten ruch wybrałem chociażby z Marcinem Sieciechowiczem. Za czasów anglojęzycznego Kosak Chessa możemy zobaczyć partię z otwartych Mistrzostw Krakowa z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Też jest na kanale, ale dobra, hetman D siedem, roszada, skoczek C sześć i taka idea, którą właśnie szykowałem między innymi na Mistrzostwa Polski właśnie, bo na Mistrzostwach Polski, jak pamiętacie, z Mateuszem Bartlem i Filipem Łuczakiem również to skoczek D dwa grałem, czyli idea hetman E dwa. Trochę Trochę, wydaje mi się, linia zapomniana. Głównie jak już ktoś idzie na Tarasza, to gra tu posunięcie skoczek B trzy, a hetman E dwa wydaje mi się być bardzo, bardzo ciekawą próbą gry w tego typu strukturach. Moim planem jest szybkie wyprowadzenie wieży na D jeden, skoczek F sześć i właśnie wieża D jeden. I będę chciał, żeby to wieża patrzyła na tego piona D cztery, bo ja jestem tymczasowo bez piona, natomiast prędzej czy później uda tego piona mi się odbić. W partii poszło hetman C siedem całkiem szybko. Trochę mi się zapaliła lampka w tym momencie, bo kojarzyłem, że czarne tutaj muszą, powiedzmy, rozpocząć od ruchu A sześć, na co ja miałem przygotowane posunięcie A cztery i dalej gram skoczek B trzy, skoczek bije D cztery. Nie dopuszczam do posunięcia B pięć, bo gdybym od razu zagrał z koń B trzy, no to oczywiście dostaję B pięć, ten goniec musi uciekać na D trzy i wieża już nie patrzy na piona. Zatem poszło wieża D jeden, hetman C siedem, a właśnie zapaliła mi się czerwona lampka. Dlaczego? Bo po skoczek B trzy, właśnie A sześć, wydaje mi się, że coś tak czuję, że na D cztery mogę zbić od razu. Bo teraz myk jest taki, że ja po B pięć nie muszę uciekać gońcem na D trzy, tylko mogę właśnie nim uciec na B trzy i goniec ten strzela w piony, w piona centralnego E sześć. Jakiś tam, jakiś tam zasięg rażenia ten, ten goniec ma. Być może mogłem tak zagrać, natomiast ja chwilę podumałem, zagrałem A cztery, postanowiłem, że wejdę na znane mi ścieżki teoretyczne, że ruch A cztery nie, nie zaszkodzi. Nie zaszkodzi tak zagrać i tak, mimo że koń B D cztery prawdopodobnie było, tam termometr zrobił taki malutki, malutki skok w górę, więc prawdopodobnie mogłem na D cztery zbić, natomiast jesteśmy w pozycji mi znanej. I y, chciałem grać tę pozycję właśnie na Mistrzostwach Polski też, dlatego że uważam, że ona daje naprawdę bardzo fajne perspektywy do gry białym, mimo tego, że czarne robią naturalne ruchy, bo zobaczcie takie posunięcie, yy, takie posunięcie jak goniec D sześć, które jest jak najbardziej yy, normalnie wyglądającym ruchem, paradoksalnie wydaje mi się być trochę yy, niepraktyczne. Bo goniec D sześć czarne muszą reagować bardzo dokładnie i często robić dziwne ruchy. Tutaj można zagrać goniec D siedem, to, mi, to, przede, to przede wszystkim kojarzyłem, tę ideę, żeby po skoczek bije D cztery zagrać goniec C pięć i wyczekać ruch tego gońca. Na C pięć stoją trochę lepiej niż na D sześć, za chwilę powiem dlaczego. Właśnie w partii poszło goniec D sześć, koń bije D cztery i znowu naturalne odbicie, jakim jest skoczek bije D cztery, też właśnie miałem w swoich notatkach i, yy, i kojarzyłem, że skoczek bije D cztery jest błędny, że tu głównym ruchem jest w ogóle koń E siedem. Znaczy głównym, pierwszą linią kompa jest skoczek E siedem. Także widzicie, że jest to już trochę nienaturalne tak tego skoczka wycofywać.
Z tego też tytułu właśnie ten wariant, który zagrałem, bardzo mi się podoba, że goniec D sześć jest naturalnym ruchem, ale później czarne muszą kombinować, a jak nie wykombinują, to stoją już gorzej, bo tu jest cała puenta wariantu, właśnie wieża bije D cztery i to już wiedziałem, że pozycja białych jest po prostu bardzo dobra. Ja za chwilę zagram goniec G pięć, wprowadzę wieżę do gry. Tu główna linia chyba idzie tak, że ja robię białe, czarne robią roszadę, goniec G pięć, E pięć i wieża H cztery, właśnie puenta też całej tej linii, że ta wieża idzie na H cztery i w ogóle idzie wspomagać króla, więc y, tu muszę przyznać, że no tak, po prostu y, tę pozycję znałem trochę lepiej niż Janek. Zagrał on goniec D siedem, y, to od tego momentu grałem już na głowę, natomiast kolejny ruch, jaki jest goniec G pięć, nie powinien chyba y, zajmować jakoś bardzo dużo czasu do namysłu. Jest to ruch bardzo naturalny, bardzo logiczny, wyprowadzam figurę, robię sobie pole D jeden dla wieży. Y, No nic dodać, nic ująć. Goniec G pięć po prostu dobry, naturalny ruch. I yy, czarne tutaj robią długą roszadę. No cóż, jeśli w krótką roszadę pójść jest ciężko, bo jak ten król się otworzy, no to wiadomo, że jakiś szachmat jest w pobliżu, to długa roszada wydawałaby się być sensowna. Natomiast to z praktycznych, yy, przepraszam, z konkretnych powodów, yy, moim zdaniem po prostu się nie zgadza. Yy, co tu powinny zrobić czarne? Dobre pytanie. Może od gońca C sześć rozpocząć najpierw? I potem jakoś szykować tę długą roszadę, bo tu za chwilę zobaczymy, że mogą być problemy natury taktycznej. Chyba goniec C sześć, może warto było to wyczekać i po wieża D jeden teraz zagrać goniec C pięć, jakoś tę wieżę przegonić, bo jak już po, w sumie po wieża D dwa to być może nawet i krótką roszadę można zrobić. Bo przy takich, goń, przy takich gońcach strzelających i bez wieży, która może gdzieś po czwartej linii wejść na skrzydło królewskie, nie powinno być aż tak źle. Więc yy, to prawdopodobnie było dla czarnych lepsze, bo po długiej roszadzie gram po prostu wieża A D jeden. Kusiło mnie, żeby zagrać goniec bije A sześć i ten ruch widziałem, ale Janek również go widział i tu przygotował bardzo sprytny goniec C sześć. Yy, na A sześć nie można zbić, bo gram hetman A sześć, hetman D sześć, wygrywam partię, ale goniec C sześć jest problemem i teraz nie mam motywu z wieżą C cztery, żeby wiązać króla. Yy, wisi mi goniec, a jak goniec ucieknie, to jest, moi drodzy, boom. No i goniec H dwa i ta wieża pozostaje bez obrony, więc e, tak zagrać nie mogłem, moi drodzy. Wieża A D jeden prosty, normalny, wprowadzający e, figurę ruch. I tu oczekiwałem ruchu goniec C sześć. E, taki najprostszy ruch na świecie, żeby obronić gońca z D sześć. E, na to planowałem goniec bije E sześć, najprawdopodobniej ta taktyka wchodzi i po król B osiem tu właśnie nie byłem do końca pewny, jak kontynuować. Bo oczywiście po F bije sześć, hetman bije sześć tu są problemy z gońcem, tak? Ja go zbiję albo wieżą, albo hetmanem, w zależności od tego, czym czarne się zasłonią na, na polu D siedem. Oczywiście, no jak zasłonią się wieżą, to hetmanem bić nie mogę, więc biję na D sześć wieżą.
E, ale król B osiem i tu wiecie, jakieś wieża E osiem, jakieś, jakaś może konterka, tu próbowałem doliczyć goniec F siedem, ale jest goniec F trzy właśnie. Hetman F trzy, goniec H dwa, król H jeden, bicie, bicie i goniec E pięć. Taka linia i wisi to i to. I jakoś nie potrafiłem znaleźć recepty, jak obronić obie te, obie te rzeczy naraz. Najwidoczniej jakoś się da, bo białe wciąż mają pasek ten troszeczkę wyżej, ale nie mam pojęcia szczerze czemu. W każdym razie tutaj po goniec B sześć, król B osiem uznałem, że to jest dobra pozycja, żeby pomyśleć. Prawdopodobnym jest to, że może mogę zagrać tak, G B F sześć i goniec D pięć, tak po prostu próbować wymienić najaktywniejsze, no, próbować wymienić figury, próbować pozycję upraszczać, ale to też jakieś właśnie goniec C pięć, wieża E osiem, no musiałbym to przemyśleć. W partii jednak następuje goniec C pięć, ruch, który widziałem z daleka, ale nie poświęcałem temu ruchowi zbytniej uwagi, bo yy, widziałem po prostu, że gram goniec F cztery i, yy, i partia, moi drodzy, tak naprawdę się kończy. Goniec C pięć to jest moim zdaniem ruch yy, przegrywający już, yy, a to dlatego, że to dopuszcza mi do goniec F cztery. I problem jest taki, że ta diagonala zaczyna być pod moją kontrolą. Jak hetman sobie ucieknie, to ja gram hetman E pięć i na jednym z tych dwóch pól czarne dostaną po prostu mata. Jak obronią pole B osiem, no to pole C siedem. E, więc niestety, ale po goniec F cztery czarne są zmuszone zagrać E pięć, ale to się wiąże z oddaniem piona. Goniec bije E pięć. Niestety goniec C pięć przegrało partię czarnym. Choć y, pozycja i tak już obiektywnie była, była ciężka. No właśnie ten nieprzyjemny wariant w taraszu. Hetman B sześć, moi drodzy, i tu goniec bije F siedem postanowiłem. Nie żadne wieża D dwa, bo to jakieś konie G cztery, to wieża E osiem, tu na F dwa mi wisi. Uznałem, dobrze, no jeśli czarne mi faktycznie oddadzą, te, od, oddadzą tego gońca, to yy, okej, oddałem jakość, ale ja mam wszystkie figury w ataku, no i ten goniec przede wszystkim. On jest moim zdaniem y, głównym y, bohaterem całej akcji. Mimo tego, że tutaj nie ma żadnej konkretnej groźby, to czarne też nie mają za bardzo, za bardzo figur w obronie. Ja mam zawsze jakieś idee wieża C cztery, goniec E sześć. E, moją główną ideą to jest zagrać goniec G trzy, hetman E pięć, no i właśnie tego mata dać i paradoksalnie bardzo trudno jest obronić się od tego. Do tego stopnia trudno, że myślałem, że czarne muszą zagrać wieża E osiem. Zbić, zbić, ja sobie ucieknę gdzieś hetmanem na D dwa i mam dwa piony więcej. No też wygraną pozycję. Nie dam już mata po tej diagonali, ale partię wygram. W partii poszło goniec C sześć. No ja zagrałem goniec E sześć, żeby przesłonić działanie wieży. No i goniec G trzy. Chcę zagrać hetman E pięć, hetman B osiem. Niestety, no tutaj jest knockout dla czarnych. Wieża H E osiem, no coś czarne muszą tutaj zrobić.
Eee, wieża H osiem, coś czarne muszą zrobić. No tak myślałem, że jeśli czarne by próbowały powstrzymać ruch hetman E pięć, no to wchodzenie pod wieża C cztery też nie jest najlepszym pomysłem, bo tutaj jeszcze w ogóle z tej strony można dostać mata. No więc niestety czarne są strasznie przeciążone przeróżnymi motywami. Nawet gdyby nie hetman E pięć, to ta pozycja po prostu, zobaczcie, jak czarne są ściśnione, jak bardzo czarne niestety tutaj nie mają ruchu. Wieża H osiem, próba yy, zbicia gońca na E pięć. Teraz po hetman E pięć to liczyłem taką końcówkę właśnie. Wieża E sześć, hetman E sześć, goniec F trzy. Tu muszę zagrać hetman B sześć, koń B sześć, wieża D osiem, król D osiem, G F, konia cztery i mam piona więcej, natomiast tutaj są piony zdublowane. Ewidentnie jak szukać gdzieś szans na przetrwanie, no to właśnie w takiej pozycji, gdzie wymienione zostały wszystkie figury, gdzie wymieniony został materiał matujący, końcówka bez pionka i to jeszcze ze zdublowanymi pionami, to brzmi jak pozycja marzenie w, w porównaniu do tego, co tutaj się mogło wydarzyć. Więc hetman E pięć właśnie trochę mi się nie podobało, ale moi drodzy, tutaj akurat muszę powiedzieć, że gdzieś jak Janek myślał, bo tu zobaczcie, czarne mają sześć minut na zegarze, ja na jego czasie, tak jakby wieża H osiem był bardzo naturalnym ruchem dla mnie, więc gdzieś tam sobie na czasie Janka liczyłem i policzyłem, moi drodzy, właśnie, bo po hetman E pięć jest wieża bije E sześć i skoczek przestaje, skoczek cały czas broni punktu B osiem, więc nie ma tego mata. Więc ja, moi drodzy, policzyłem wieża bije D siedem, oddałem jeszcze jedną wieżę i to mi się wydaje być naprawdę kapitalna decyzja. Dlaczego? Yy, gońca teraz zbić nie można, bo gram po prostu wieża D osiem, hetman E sześć zostaje z figurą więcej. Po wieża bije D siedem, tu liczyłem jakieś takie chore warianty. Hetman E pięć grozi mat, więc czarne muszą zagrać król D osiem. Hetman B osiem, król E siedem, goniec H cztery. Nie można uciec królem na F osiem, bo jest hetman F cztery i mat. G pięć za bardzo nie pomaga, bo goniec G pięć i ucieczka królem na skrzydło królewskie też za wiele nie da. Więc król, yy, przepraszam, goniec H cztery, król bije E sześć, hetman E osiem, król D pięć, hetman E pięć, król C cztery. I tak szukałem tego mata. Gdzie jest ten mat? Gdzie jest ten mat? Uznałem, że jak naprawdę nic nie znajdę, to w najgorszym wypadku zagram sobie skoczek D dwa. Czarne nie mogą pójść królem na B cztery, bo będzie szach, hetman A trzy i C cztery z matem. A po, moi drodzy, wieża bije D dwa, zagram hetman C trzy, zbiję tego, zbiję tę wieżę i... I termometr krzyczy. Aha, że to jest remis, tak? Aha, no to bym się przeliczył. To bym się przeliczył. Bo grozi teraz to i to i wisi to. A, no to może faktycznie. A? To czemu tu jest tak duża ocena? Bo co?
O, B trzy, król B cztery, goniec E siedem. O, tak, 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 tak. Ojeju, ale brutalne. No to dobra, to muszę przyznać, że yy, B trzy nie widziałem, to już się tylko zafiksowałem na biciu tej wieży. Ale to tak, to takie ładne warianty i tak pozostają za kulisami, moi drodzy, bo po wieża bije D siedem, goniec bije D siedem nastąpiło i tutaj trzeba uważać, no bo właśnie po goniec D siedem hetman E pięć jest przecież goniec bije E sześć. Po szachu czarne uciekają królem, co ja wymyśliłem. I ja widziałem to, ale przedtem wymuszam bardzo ważną rzecz. Hetman C cztery szach. Bardzo ważny ruch, który wymusza ruch hetman C sześć. I teraz dopiero wchodzę hetmanem na tę diagonalę, bo czarne nadal muszą obronić się od mata. Jedyną możliwością, żeby to zrobić, to jest zbić gońca. Ja wtedy daję szacha na B osiem, daję szacha na E pięć i wszystko ładnie geometrycznie się zgadza, bo biję hetmana z widełkami na wieżę i króla, więc białe, czarne odbijają skoczka i gram goniec H cztery na samym końcu i zabieram jeszcze na końcu tę wieżę. Goniec też mi pomaga, moi drodzy, bo po król F siedem goniec D osiem na szczęście nie ma żadnego mata na końcowej linii, yy, więc po król D siedem yy, zabrałem wieżę i tak naprawdę pograliśmy jeszcze kilka ruchów, ale reszta partii wydaje się tu już być formalnością. To jest takie typowe jankowe, goleckowe, żeby zrobić jakiś taki śmieszny ruch na samym końcu i partię poddać, więc po wieża E cztery yy, partia się zakończyła. Moi drodzy, jestem zadowolony z tej partii, bo yy, od początku gdzieś dyktowałem warunki. Tak jak możemy nawet zobaczyć, partia chyba się całkiem zgadzała. Yy, nie popełniałem żadnych większych błędów. Yy, Zaatakowałem króla, no trochę przeciwnik mi wiadomo, że pomógł, yy, dopuszczając do tego ruchu goniec F cztery. Dopuszczając do tego ruchu goniec F cztery. Tak nie, tak nie trzeba było grać, natomiast i tak pozycja jest pełna wszelakiej taktyki. Jestem dumny z tego, że gdzieś ta praca nad debiutami no czasami, <laughs> czasami popłaca, bo jak wiem, co robić w debiucie, jestem lepiej przygotowany od przeciwnika, mimo nawet, że nie powtarzałem tych notatek za bardzo, to, to gdzieś to mi pomogło, faktycznie miało to przełożenie w tej partii, bo znałem tę pozycję lepiej, ale potem właśnie ta realizacja, czyli tu jeszcze nie bałem się tego, że zostanie mi oddana jakość, bo po prostu wiedziałem, że mam bardzo dużo figur w ataku. Także też pamiętajcie, widzowie, że niekoniecznie yy, liczy się ilość, choć ilość, no wiadomo, ilość też się liczy, ale, yy, ale jakość tych figur, to co one potrafią zrobić, to jest yy, główny priorytet. I jeszcze to wieża bije D siedem na, yy, na końcu, to, no to też taki No, aż to taki miód na moje, miód na moje serce. Właśnie, że to pogoniec D siedem, hetman C cztery dokładne, hetman F cztery dokładne i wymuszenie tego hetmana na C sześć, właśnie, a nie na B sześć, sprawia, że y, czarne podchodzą pod wszystkie motywy, bo podchodzą pod szacha, pod szacha właśnie ze znikającym hetmanem na C sześć, jeszcze ten goniec H cztery, więc tu wszystko policzyłem, byłem po prostu, yy, tak, no tutaj byłem absolutnie dokładny. Bardzo z tego tytułu się cieszę. Kolejna dobra partia na moim koncie. Chciałbym, żeby ta tendencja, widzowie, się utrzymała. Wychodzę teraz na wynik trzy, trzech punktów z czterech partii. Oby tak dalej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie po sobie jakiś ślad, czy to w formie łapki w górę, czy być może jakiegoś komentarza, jeśli chcecie się czymś podzielić. Zapraszam Was z tego miejsca na kolejne materiały i do usłyszenia. Trzymajcie się.